Na powierzchni, to wtedy też tam tego węgla się nie wybiera, czy autostrady, nie? Dlatego ten węgiel tutaj jeszcze jest. No, <clears throat> a zatrzymałem się, ponieważ tu mamy kilofy, okulary. Jakbyście chcieli tu pokopać wągiel, to przyjedźcie swoimi bajtlami i bajtel szychta się to nazywa, albo szychta rodzinna, i wtedy możecie się tu pobawić. Robota na kopalni, a w kopalni pójdą mamy ino dla dorosłych, bo tam jeszcze jest wersja wtedy z piwem i tam już jest na poważnie. Przebieramy się normalnie, ja na roboczo i jadymy do roboty.
Oczywiście.
Tak, wszystko musi być oznaczone. Uwaga, schodek, idziemy na dół. Tak, idziemy.
Akumulatora samochodowego.
To jest nasz akurat sztuczny Ale kiedyś górnicy brali żywe do kopalni.
Takiego parowaka sobie kupiłem zimą. Nawet diesla jednego.
I my znajdujemy się teraz w szachownicy. Tak wybierano tutaj węgiel. Na szachownicę, to znaczy zostawiano takie filary węglowe, powiedzmy, że to by były